Gołąbka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Synogarlica już odnalazła przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty.
Dzień czterdziesty pierwszy. Niech cały świat ogłasza Twoją dobroć i Twoje miłosierdzie, Ojcze. Ojcze, jakże wielka jest Twoja dobroć. Ona jest nieskończona. Żadne słowa nie mogą jej w pełni opisać. To ona jest źródłem wszystkiego, co jest piękne, prawdziwe i trwałe. Twoja dobroć nie tylko stwarza, ale i podtrzymuje życie. W Twojej dobroci jest odpowiedź na każdą ludzką tęsknotę, każdą potrzebę naszego serca. Twoja dobroć, Ojcze, objawia się w obliczu Twojego Syna, Twojego Syna Jezusa Chrystusa. W Nim dostrzegamy pełnię Twojej miłości i troski o nas. Jezus, który powiedział: ja i Ojciec jedno jesteśmy, jest żywym świadectwem Twojej nieskończonej dobroci. W Jego spojrzeniu, słowach i czynach widzimy Ciebie, Ojcze, tak bliskiego i czułego. Twoje miłosierdzie, Ojcze, objawiło się w pełni na krzyżu. Z ran Jezusa wypłynęła woda i krew jako znak miłosierdzia, które nieustannie przenika do świata. Twoje miłosierdzie jest niezgłębiony, jak niezgłębiony ocean, który wciąż się rozlewa, wciąż obejmuje coraz to nowe serca. Świat jeszcze nie pojął głębokości Twego miłosierdzia, ale każdy z nas może z niego czerpać, nawet wtedy, gdy czuje się niegodny czy zagubiony. Dziękuję Ci, Ojcze, że Twoja dobroć i miłosierdzie są niezmienne. Nawet wtedy, gdy upadamy, Twoje miłosierdzie podnosi nas, oczyszcza, przywraca godność Twoim dzieciom. To miłosierdzie daje nam siłę, by przebaczać innym, tak jak Ty przebaczasz nam, Ojcze.
Tatusiu, niech każde serce na ziemi pozna Twoją dobroć i Twoje miłosierdzie. Niech każdy człowiek dostrzeże w Twoim Synu dowód Twojej miłości, która nigdy nie zawiedzie. Naucz mnie być świadkiem tej miłości, by świat przez moje życie mógł lepiej Ciebie poznawać. Niech całe stworzenie wielbi Ciebie za Twoją nieskończoną miłość i miłosierdzie, za Twoją dobroć. Niech każdy dzień mojego życia będzie pieśnią wdzięczności za Twoje miłosierdzie, które nigdy się nie kończy. Ty, Ojcze, jesteś moim początkiem i moim celem, jedynym źródłem pokoju i zbawienia. Dziękuję, że jesteś moim dobrym i miłosiernym Ojcem. Ojcze mój, Ojcze dobry, Tobie się ofiaruję, Tobie się oddaję.
Bóg Ojciec Wszechmogący, Abba Tatuś, niech obdarza Ciebie nadzieją, która zawieść nie może. Niech ta nadzieja będzie jak kotwica mocno trzymała się w Twoim sercu, abyś patrząc przez Jezusa, Jego mękę, śmierć i zwycięstwo nad grzechem, śmiercią, szatanem, patrząc na Ojca właśnie przez Jezusa, żebyś mógł uchwycić się tej nadziei, dziedzictwa niezniszczalnego i niewiędnącego, które jest zachowane dla nas w niebie. Otwieraj się na nadzieję w ciągu dnia i w nocy, także w czasie snu. Niech Bóg, Ojciec Wszechmogący, otuli Cię mocno do swojego serca i swoją miłością coraz bardziej niech Ciebie prowadzi do bram swego królestwa. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Do łąka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Synogarlica już odnalazła na przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty, żyła ukryta W samotności i w samotności swe gniazdo uwiła. I w samotności ją prowadził umiłowany, w którym siebie zagubiła i jego w samotności miłość zraniła.